Szanowni Państwo, za kilka dni będziemy przeżywali jedyną, niezapomnianą, nieporównywalną noc Bożego Narodzenia. Jezus Chrystus narodził się w Betlejem. Dzisiaj rodzi się w naszych sercach. Zasiądziemy do wigilijnego stołu, będziemy się dzielili radością bycia razem, będziemy sobie składali życzenia i przekazywali różne prezenty. Chciałbym dołączyć i złożyć jak najserdeczniejsze życzenia. Życzę szczęśliwego, dobrego, nowego 2014 roku.